Tym razem w programie Twoja Rola eksperci Warmińsko-Mazurskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego odpowiedzą na pytanie, dlaczego warto korzystać z kwalifikowanego materiału siewnego. Podejrzymy, jak produkowane są takie nasiona. Wyjaśnimy też, co zmienia na polach postęp biologiczny. Z góry wygląda jak każde pole. To jednak uprawa, która przypomina laboratorium pod gołym niebem.
W tej chwili jesteśmy tutaj na polu, gdzie rośliny w tym momencie, tak jak ta pszenica, przy której tutaj stoimy, ona jest na etapie kłoszenia. Za chwilę będzie pełnia kłoszenia, kwitnienie i tak dalej. I my w tej chwili, w tym momencie robimy tak zwaną selekcję.
A to oznacza obserwację łanów i pozbywanie się pojedynczych roślin innego gatunku, tak by plon był jak najmniej zanieczyszczony. To tylko jeden z etapów produkcji kwalifikowanego materiału siewnego. W Dobkach koło Olecka uprawy, z których produkowane jest najwyższej jakości ziarno, zajmują 250 hektarów. Stanisław Bielecki zajmuje się tym od A do Z już przeszło 20 lat.
Kupuję materiał bazowy, wysiewam go u siebie, na swoich polach. Cała pielęgnacja, cała uprawa, cały wysiew, wszystko jest jakby pod moim nadzorem, pod moim okiem. Następnie kosimy, przerób, czyszczenie.
Później to, co zostanie zebrane z pól, jest badane w laboratoriach i po otrzymaniu specjalnych świadectw może być zaprawiane. Kolory certyfikatów, którymi oznaczany jest materiał siewny, są uzależnione od jego kategorii i stopnia rozmnożenia. Na rynku rozróżniamy materiał siewny kategorii elitarny w stopniu przedbazowym i bazowym. Oznaczają go białe etykiety. Z niego powstaje materiał siewny kategorii kwalifikowany. Kolor niebieski C1 oznacza pierwsze rozmnożenie, a czerwony C2 i C3 drugi i trzeci stopień rozmnożenia. Tu widzimy pola, na których rośnie materiał C1. By można było mówić o sukcesie, uprawa wymaga od samego początku odpowiedniego planowania i monitorowania. Od odpowiedniego przygotowania gruntów poprzez dobór najlepszego bazowego materiału, po zbiór i późniejszą obróbkę.
Uprawa, przygotowanie, nawożenie, historia pola, czyli co rosło wcześniej, co można na tym polu posiać. Także nie każde pole nadaje się w danym roku pod produkcję tego materiału siewnego.
Wszystko po to, by do magazynów trafiło ziarno najwyższej jakości, które później ma dać też taki plon. Do korzystania z certyfikowanego materiału siewnego zachęcają pracownicy Warmińsko-Mazurskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego.
Jest to przede wszystkim wykorzystanie genetyczne, biologiczne, ukierunkowane na przede wszystkim wykorzystanie wzrostu produkcyjnego, warunków środowiskowych, a przede wszystkim to jest bardzo duży aspekt ekonomiczny.
Jak korzystać z tego, co daje nauka i jakie mają doświadczenia rolnicy, którzy stosują tzw. kwalifikaty, można dowiedzieć się podczas organizowanych szkoleń czy spotkań na poletkach doświadczalnych.
Mam tu na myśli tak zwane demonstracyjne paletka, w ramach których prezentujemy tutaj całą technologię produkcji, gdzie na żywo pokazujemy cały proces produkcyjny, jak również omawiamy zagadnienia teoretyczne z tym związane.
Odwiedzając takie miejsca, można zobaczyć, jak rośliny zachowują się w warunkach atmosferycznych na konkretnym terenie. Stanisław Bielecki, wybierając nowe odmiany ozimin, kieruje się m.in. ich zimotrwałością, bo klimat w północno-wschodniej Polsce rządzi się swoimi prawami. Sezon jest tu krótszy, bo wiosna dociera tu nieco później, a jesień ciut szybciej. W tej szerokości geograficznej inaczej niż na południu Polski wyglądają też zimy.
Odmiany, które są poniżej 4,5 mrozoodporności, u siebie nie wysiewam. Dlatego, że mimo tego, że te zimy są w obecnych czasach może trochę słabsze, ale chyba tylko jedną taką zimę pamiętam, że nie było mrozów powyżej 20 stopni. Natomiast rok w rok na naszym terenie przynajmniej te 10 dni, 2 tygodnie zawsze, zawsze są mrozy powyżej 20 stopni.
Różnice w zachowaniu różnych odmian widać już na etapie kłoszenia. Tak w połowie czerwca wyglądała pszenica ozima Euforia, a tak Bataja. W przypadku tej drugiej kłos jest pełniejszy. Nie oznacza to jednak gorszego plonowania, a jedynie późniejszy termin kłoszenia.
Hodowla zrobiła ogromny postęp w genetyce, żeby te dzisiejsze odmiany jednak udoskonalić. One są może Nie do powtarzania, do siewu przez 10 lat, bo się coś tam wyradza. Natomiast możliwości genetyczne dzisiejszych odmian, tych nawet polskich, to są poziom 12, nawet ponad 12 ton.
Kiedyś 4 tony z hektara były powodem do radości. Na rynku było dostępnych kilkanaście odmian. Dziś jest ich tylko w przypadku pszenicy ozimej w unijnym katalogu ponad 1800, w krajowym 130. Pozostaje jedynie odpowiednio dobrać odmianę.
Do stanowiska, co po czym siejemy, to jest jedno, do gleby, czyli która to jest klasa, do planowanego nawożenia, na ile mnie stać, planowanej ochrony.
Bo by osiągnąć rekordowe zbiory, konieczne są odpowiednie zabiegi agrotechniczne.
Są odmiany, które mają ogromny potencjał plonowania, no ale wiadomo, że jeśli coś ma dużo dać, to trzeba przy tym więcej pochodzić.
Za nasiona z certyfikatem trzeba więcej zapłacić. Bywa, że koszt ich zakupu to trzykrotna wartość materiału siewnego wyprodukowanego z własnego rozmnożenia. Jednak eksperci przekonują, że ten wydatek się opłaci.
Wbrew pozorom opinia krążąca, że materiał kwalifikowany jest materiałem bardzo drogim, to jest tylko pozorne rozumowanie i oczywiście jest to błędne rozumowanie, bo wykorzystanie materiału siewnego pozwala nam na optymalny wysiew, czyli obsadę 1000 nasion na metr kwadratowy i nie musimy ryzykować przesiewem, bo z etykiet przy zakupie materiału siewnego wynika o wszystkich elementach masy, siły kiełkowania i to pozwala rolnikowi na precyzyjny wysiew tego materiału na polu.
Dodatkowym wsparciem jest możliwość uzyskania dopłaty z budżetu państwa, ale tylko do materiału siewnego kategorii elitarny.
Wniosek składamy do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa na swoim terenie działania. No, oczywiście dopłaty do materiału elitarny i materiał kwalifikowany tylko i wyłącznie do zbóż, do upraw strączkowych i oczywiście do ziemniaków.
W życiu nie zawsze przysłowiowa skórka opłaci się za wyprawkę. W tym przypadku, zdaniem specjalistów branży rolniczej, skórka z pewnością jest warta wyprawki.
W kosztach ogólnych, takich materiałowych, materiał siewny stanowi około 23%. Nawożenie to można przyjąć, że około 57%, środki ochrony roślin 23%. Ale korzystając z kwalifikowanego materiału siewnego mamy gwarancję, że dostajemy to, co chcemy. Że dostajemy najnowszy materiał siewny, wysoko kwalifikowany, o odpowiedniej jakości. Siejemy dużo mniej tego materiału.
To jest też istotne, bo no, jest wyrównane kiełkowanie, odpowiednia, powiedzmy, siła, energia kiełkowania i mamy pewność. Firmy ubezpieczeniowe czasami też zwracają uwagę przy ubezpieczeniach, czy mamy zasiany odpowiednio kwalifikowany, czy to nie jest materiał, który, powiedzmy, jest niewiadomego pochodzenia. Ponadto kwalifikowany materiał siewny jest zaprawiony również odpowiednią zaprawą, do której nie zawsze przeciętny rolnik ma dostęp. Zaprawa ta chroni przed chorobami, przed szkodnikami również. To jest najtańszy środek ochrony roślin, to jest ta zaprawa. To jest minimalne szkodzenie. Ponadto wysoki stopień kwalifikacji, to wiem z praktyki, daje zawsze wyższe plony. Zawsze wyższe plony i o wysokiej jakości. Jeżeli to się wszystko sumuje razem, to możemy może śmiało powiedzieć, że warto. Inną też sprawą jest, że materiał ten kwalifikowany jest na pewno pozbawiony GMO. Przypadki są takie, że mogą być domieszki, nawet niewielkie materiału z pochodzenia GMO. Na pewno bardziej się opłaca swoje ziarno sprzedać, a kupić kwalifikowany materiał siewny.
Za 2 tygodnie w programie Twoja Rola zioła jako sposób nie tylko na podreperowanie zdrowia, ale też budżetów gospodarstw rolnych.